Pieniądz tak długo utrzymywał w PRL-u wartość, jak długo rząd tego chciał. W momencie, kiedy potrzebował zebrać trochę więcej pieniędzy, po prostu go dewaluował albo osłabiał. Tak w 50. roku w październiku, kiedy doszło do wielkiej dewaluacji pieniądza, czyli wartość pieniądza została zatracona zadziałaniem państwa. Jako taka inflacja oficjalnie nie występowała, ponieważ pieniądz był regulowany. Nie istniał wolny rynek wymiany walut, nie istniała żadna spekulacja w sensie giełdy, nie było żadnych podnoszenia cen poprzez rynek. Nie funkcjonował rynek, także tylko rząd decydował. W 70. roku zdecydował o podniesieniu o 60% cen przede wszystkim wyrobów mięsnych i takie one były. Oczywiście podnoszono rozmaite opłaty, ale generalnie pieniądz był sztywny, tak jak rząd sobie tego życzył i płace też były dekretowane odgórnie.